Znaczy nie, mi się wydaje, że on tak obserwuje.
Wie, e, on, no.
On jednak na te trzaski, na trzaski aparatu reaguje. Ale jak Kasia podeszła blisko, nie może.
No nie czuję się tak pewnie.
Nie, ale wiesz co, ja myślę, że tak, że raz, że on y, człowieka zna,
Tutaj wie, że ludzie chodzą, nic nie robią.
tak, e, a dwa, ja myślę, że on w takich gęstych krzakach on się dość pewnie czuje.
No.
A może głodny, zajęty jedzeniem.
A to swoją drogą, nie?
Tak, upolował w końcu.
W końcu się udało, to <laughs> ja tylko sobie
No.
<laughs> migawka.
Potem zdjęcia będę od Kasi.
No ja ten.
I wyślę.
Też ładne foto
No.
Takie mam pizzę. No ja, nie jest takie ostre, żeby pogadać.
Masz tego ładnego.
No, całkiem, całkiem.
Nie no, to wypieprzał dama.
Ten Kasia to na korytarz nie masz to jest takie
To są śliczne, naprawdę.
No.
To są bardzo spoko Jak był był raz na zimowisko psów, to się zaczęły płoszy z tym dali tej żeby nie było No, na fotografii. Rewelacja.
I trochę